Cześć wszystkim, dzisiaj wracam do was z matematyczną ciekawostką. Co prawda raczej nie zwołujecie tym imprezy, ale dzisiejszy odcinek jest piętnastym, a ta liczba fajnie nam tutaj pasuje, bo jest liczbą złożoną, co oznacza, że ma więcej niż tylko dwa dzielniki. Jednym z nich jest trzy, czyli tyle, ile gier indie przedstawiłem wam w dzisiejszym odcinku. Ale jest również jeden, co się dobrze składa, bo jak wiecie, czasem dostajemy maile od jakichś bardzo małych twórców czy wydawców, by tam wspomnieć może o tej gierce, którą wydają. No i tak się składa, że jest taka niezbyt znana franczyza, jaką jest, nie wiem, może kojarzycie Indiana Jones. Niezbyt duży wydawca, czyli Bethesda, który teraz już jest pod Microsoftem. Chcielibyśmy wspomnieli, że ich taka mała gra wyszła na taką jeszcze mniej znaną platformę, jaką jest PlayStation. Wiecie, ta konsolka od Sony. Ale ten Todd tak do nas pisał i męczył nas tymi wiadomościami, to stwierdziliśmy, że głupio by, że tak przykro by mu było. Więc oto i informacja o Indianie Jonesie na PlayStation. A tak całkiem serio, to faktycznie przypominamy, że Indiana Jones ukazał się już na większość mainstreamowych platform do gier. Cieszy, bo gier Immersive Sim nie ma jakoś za wiele, nawet co by mogło zaskakiwać, nie ma ich wiele w segmencie gier niezależnych, a przecież przeważnie jak jakiegoś gatunku brakuje wysokobudżetowych, to indyczki starają się zapełnić pustkę w tym sercu. Dlatego jeżeli lubicie ten gatunek, to nawet taką wielką grą można się zainteresować. Ale to nie wszystkie niespodzianki w tym odcinku, dlatego mówiłem wam, ten piętnasty taki fajny odcinek. Ale tą drugą sprawę nakreśliłem już z pychu.
Zanim jeszcze przejdziemy do dzisiejszych gości specjalnych, chciałbym w szybki i przyjemny sposób zaprezentować Wam najnowszy numer magazynu PSXtreme, którego losowe strony wraz z pięknymi okładkami widzicie w tle. W ramach wzajemnej promocji, zerowych płatnych reklam jak coś. Majowy PSXtreme dostępny jest już w sprzedaży. W najnowszym wydaniu na stu szesnastu stronach znajdziecie między innymi artykuły o Nintendo Switch dwa, Doom The Dark Age, serial The Last of Us, Deluxe Ski Jump, starutkim ale jarym Mugenie, czy recenzję Ekspedycji trzydzieści trzy. Warto wspierać ostatnie wydawnictwa, jakie pozostały w branży kioskowej. Ja na przykład lubię sobie jeszcze poczytać prasę na działeczce R O T. Myślę, że jest nas jeszcze sporo, a jeżeli papier wam nie po drodze, zawsze zakupić możecie wersję elektroniczną. Link do zakupu w opisie tego filmu. Wymagające platformówki to coś, co elektryzuje mnie za każdym razem, kiedy takowy twór pojawia się przed moimi oczyma.
Unblock na papierze zapowiadało się co prawda na miks gry zręcznościowej i logicznej, ale ostatecznie kiedy z grą się wreszcie skonfrontowałem, wyszło na jaw, że jest to tylko i wyłącznie platformer. I to bardzo irytujący, ale do wyjaśnienia tej emocji dojdziemy. Przybliżmy na szybko naszego bohatera, Devona, aspirującego dewelopera gier, który zostaje uwięziony przez złego czarodzieja w magicznym świecie z plasteliny. Zresztą cały proces widzicie w tej dość brzydkiej animacji. Naszym zadaniem jest pomóc mu uciec, pokonując różnorodne przeszkody w świecie rodem z Minecrafta. Twórca Unblock postanowił wyróżnić się dość kontrowersyjną cechą w swojej debiutanckiej grze. Mianowicie grę platformową, mocno zręcznościową i precyzyjną umieścił w rzucie izometrycznym, takim, który do tego rodzaju aktywności pasuje jak disco polo na pogrzebie. Wyczucie bohatera jest tutaj trudną do opanowania sztuką, bo kamera umiejscowiona z góry powoduje, że nie do końca ogarniemy położenie naszego bohatera. Najgorzej jest z wysokością danych platform. Nie jesteśmy w stanie oszacować, czy następna wisząca kondygnacja jest wyżej, niżej od nas, a może na tym samym poziomie co nasze stopy. Dodatkowo irytującym są elementy ekspozycji platformowych, które są wyżej od nas. Zamiast tworzyć skrypt prześwitywania takich modeli, zasłaniają nam całkowicie widok. Mam nadzieję, że twórca poprawi to w najbliższych łatkach, bo są też elementy, które całkiem mu wyszły, jak chociażby sterowanie, nie aż tak toporne, jak wam się wydaje oglądając ten gameplay. Same etapy, <laughs> całe cztery sztuki, to poziomy dzielące się na korytarzowe i takie, gdzie mamy swobodę w eksploracji. Naszym zadaniem jest zebranie wszystkich fioletowych kostek na planszy. W przeciwnym razie nie odpalimy portalu, który przeniesie nas do kolejnego etapu. Kiedy więc mamy poziom ze swobodą eksploracją, jest spoko. Zginiemy, przenosi nas na początek mapy, ale zapisuje dotychczasowy zbiór. Gorzej jest, kiedy następna plansza jest korytarzowa. Gra nie ma systemu checkpoint, więc każdorazowa skucha przenosi nas do punktu startowego. Dwa ostatnie etapy więc potrafią dać przez to w kość. Gra jest dramatycznie wręcz króciutka i gdyby nie ten wymuszony, wysoki poziom trudności spowodowany złymi decyzjami twórcy, ukończyć można by było ją w trzydzieści minut. A tak prawie dwie godziny wyzwania. Choć jakoś bardzo Unblock mnie ostatecznie nie umęczył i zdenerwował, niestety nie zasługuje na wysokie noty. Szanuję cenę dwudziestu trzech złotych za produkt, który więcej wart nie jest, ale to nie pomoże w tym, że jest to gra mocno przeciętna. No cóż, spodziewałem się gry nieco dłuższej, nastawionej na największą eksplorację, a także zagadki środowiskowe. A jak jest w rzeczywistości? No, szału nie ma.
Upiornych giereczek puzzle platformowych ostatnio jakby więcej było, tak mi się wydaje.
Jest to też dość wdzięczny gatunek dla twórców indie. W zapowiedzi na kwiecień wspomniałem wam, że niedługo ukazuje się Once Uppon a Puppet, w której to trafimy do podsceny, tak samo jak nasi główni bohaterowie. Niv, która została wygnana za swoje kiepskie wystąpienie, jak również Drew, który po prostu jest kukiełką do utylizacji. Tylko że w poscenium trafimy nie tylko na inne kukiełki i elementy scenografii, których trzeba się pozbyć. Będą również stwory z cienia, które będą chciały zgasić światło i zakończyć przedstawienie, ale też zgasić światło nam, bo one-hitują. To na pewno jest coś, co nie jest przyjemne w tak dość krótkiej i prostej grze, a mianowicie te potwory z morderczym dotykiem. Nie jestem fanem, gdy przeciwników trzeba na siłę unikać. No, może by mi to tak aż nie przeszkadzało, gdyby nie problemy techniczne gry. Potrafi się zakrztusić i klatkować, przez co łatwiej tym niemilcom nas podotykać. Ogólnie mam wrażenie, że w tej grze dużo błędów, bo zdarzyło mi się wpaść pod tekstury, zdarzyło się też, że przeciwnicy nagle zniknęli. O kolizji przy skokach nie będę mówił, bo czasem to po prostu może być moja wina, nigdy nie byłem dobry w skakanie. W grze na plus na pewno są zagadki. Ja bardzo przepadam za zagadkami środowiskowymi. A przez to, że gra cały czas fajnie orbituje wokół teatru, to czasem na przykład mamy granie cieniami na drugim planie, by rozwiązać jakąś zagadkę. Ogólnie gra pod względem wizualnym jest na fajnym poziomie, to znaczy podoba mi się setting i niektóre lokacje, chociaż design postaci i wrogów, no tym nie jestem zachwycony. W związku z tematyką są też super znajdźki nawiązujące do artystów, jak na przykład Oscar Wilde. Co mnie za to trochę dziwi, fabularnie ta gierka za wiele sobą nie reprezentuje, rzeczy są dość oczywiste i takie o. Za to mechanizm, który mi się jednocześnie podobał i nie, jest sterowanie naszymi postaciami, bo jedną postacią poruszamy się i wykonujemy akcji lewą stroną pada, a drugim prawą. Oczywiście nie jest to nic odkrywczego, ale jakoś zawsze lubię ten motyw. Z rzeczy, które za to mi się mniej podobały, to z biegiem gry, chociaż ona sama nie jest zbyt długa, bo pięć, sześć, może siedem godzin, elementy platformowe robią się nieco trudniejsze, ale zagadki wprost przeciwnie. Jednak wolę elementy logiczne niż platformowe w takich grach. Ogólnie dla mnie troszkę szału nie ma. Jest to solidny produkt, ale błędy dość uprzykrzają życie. Co prawda to aspekt, który można naprawić, więc może za jakiś czas na promocji warto sprawdzić.
Dawno nie było u nas boomer shootera, które przecież uwielbiam ogrywać do dziś dzień, a więc zapraszam do przesłuchania mini recenzji gry Viscerafest. Fabuła jest dziwna i niepokojąca. Caroline, psychopatyczna najemniczka z obsesją na punkcie broni, pragnie zaręczyć się ze swoim chłopakiem, jakimś kosmitą. Problem w tym, że nie stać jej na pierścionek zaręczynowy. Szansa na zdobycie potrzebnych funduszy pojawia się, gdy dowiaduje się o wysokiej nagrodzie za głowę czarnoksiężnika Cromwella, członka organizacji prowadzącej nielegalne eksperymenty naukowe. Caroline postanawia podjąć się tego zadania, planując zabić cel, zgarnąć pieniądze i wrócić na czas na romantyczną kolację.
Odwrócona rzeczywistość w kwestii starania się o rękę. No cóż, nie trudno zauważyć, że gra czerpie inspirację z klasycznych shooterów takich jak Doom i Wolfenstein trzy D, oferując szybkie tempo akcji i intensywne starcia. Gracze muszą opanować techniki takie jak bunny hopping i dashowanie, aby skutecznie uniknąć ataków przeciwników i poruszać się po arenach. Są to naprawdę dobrze zaprojektowane mechaniki, których używanie poprawia nasz taniec śmierci. Wspomniany skok królika rozkręca nasze jumpy, kiedy wykonamy ich odpowiednią serię. Zyskujemy wyższy skok i przyspieszenie. Viscerafest oferuje dziewięć broni ciężkiego rażenia. Od standardowych giwer po bardzo wymyślne sprzęty pokroju Punk Cannona. Co ciekawe, amunicji bywa tutaj mniej niż rozsądków w horrorach klasy B, więc często trzeba polegać na pięściach Coraline, które potrafią rozłożyć przeciwnika na części szybciej niż kot robi to ze świąteczną choinką. To kolejna świetna mechanika, której tak mięsistej dawno nie doświadczyłem w boomer shooterach, a bardzo lubię wykańczać przeciwników wręcz lub bronią białą. Niestety ze świetnym gameplayem w parze nie idzie do końca różnorodność przeciwników i etapów, bo te niezbyt się od siebie różnią. Ot kolejne korytarze jakiejś mega fabryki czy tam laboratorium. Zmienia się kolor ścian, kilka sprite'ów ekspozycji, a reszta jest taka sama. Fajnie jednak, że co rusz twórcy częstują nas nowymi pułapkami i elementami platformowymi, więc wybaczam taką stylówkę poziomów. A i sama Caroline zbyt bardzo chce być damskim księciem Duke Nukemem, bo co chwila przemawia w niezbyt wyrafinowanym stylu i języku. No, delikatnie mówiąc, niektórym graczom może przeszkadzać styl jej wypowiedzi, który bywa przesadzony. Ale jeśli kochasz boomer shootery tak jak ja, Viscerafest dostarczy ci świetnej rozrywki i zastrzyku adrenaliny na co najmniej dziesięć godzin. Należy się soczysty sztosik. To wszystko na dzisiaj. Jesteśmy bardzo ciekawi, czy któraś z tych gier mimo przeciętnych ocen was zainteresowała. Na przykład na promocji. Dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to tyle. Na niedzielę szykuję niespodziankę dla wszystkich fanów platformówek i Metroidvanii. Oczekujcie więc kolejnych indyczych opowieści.